Cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób przygotować rewelacyjną, wybielającą domową pastę do zębów. A dlaczego ona jest taka wspaniała? Otóż ta pasta składa się wyłącznie z naturalnych produktów, powszechnie dostępnych, a jej działanie jest zdecydowanie lepsze niż wszelkich chemicznych wybielaczy. Naprawdę, spróbuj sam, spróbuj sama, a zobaczysz, a się przekonasz. Wystarczy stosować ją co najmniej 2 razy dziennie przez okres miesiąca, a efekty mile Cię zaskoczą. Ale co ja tutaj będę gadać? Co ja tutaj będę obiecywać? Spróbuj sam, spróbuj sama. Zapraszam zatem po przepis na tę pastę. Do przygotowania tej wspaniałej, wybielającej pasty do zębów będziesz potrzebować 3 łyżeczki nierafinowanego oleju kokosowego, ale uwaga, nierafinowanego, tłoczonego na zimno, bo tylko taki olej posiada najlepsze właściwości. Olej kokosowy zawiera kwas laurynowy, który działa wybielająco. Kolejnym składnikiem jest soda oczyszczona, pół łyżeczki. Jeżeli obawiasz się sody oczyszczonej, to od razu Ci powiem, że w każdej kupnej paście do zębów soda oczyszczona się znajduje. Ale możesz dodać sobie mniejszą ilość. Według mnie te pół łyżeczki jest ilością idealną. Oraz, i tutaj tkwi ta bomba wybielająca, węgiel aktywny. To jest proszek i tutaj wykorzystałam takie kapsułki. I 5 takich kapsułek otwieram i dodaję do tej pasty do zębów. Można wykorzystać tabletki, ale trzeba będzie je sproszkować, trzeba będzie je jakoś pognieść, a one niemiłosiernie brudzą. Naprawdę. Węgiel, o, ja już mam ciemne ręce, czarne ręce od tego węgla, strasznie brudzi. Z tym, że jest bardzo łatwy do wyczyszczenia. Niemniej jest to bardzo drobny proszek i do przygotowania tej pasty radzę ubrać Ci się w jakieś ciemne ubranie, żeby zabezpieczyć się przed ubrudzeniem. I teraz te wszystkie składniki dokładnie mieszamy. No i niestety tutaj w tym przypadku pewnie się pobrudzę, ale to nie ma większego znaczenia, bo dla takiego efektu można się trochę uczernić. I teraz dokładnie wszystko mieszam. No i to trzeba robić też ostrożnie, żeby ten proszek nie wyleciał, żeby nam tutaj nie pobrudził. Ja mam ten olej kokosowy w trochę takiej zwartej konsystencji, ale jeżeli chcesz, żeby on był bardziej taki oleisty, no to można go troszeczkę podgrzać, postawić na kaloryfer na przykład i będzie się wówczas łatwiej rozprowadzać. No ja chciałam pokazać, jak to się robi właśnie w takiej normalnej konsystencji, w temperaturze pokojowej. O, i taka pasta do zębów z tych trzech składników jest naprawdę rewelacyjna. Ja się tutaj wspomogę patyczkiem, bo łatwiej mi jednak mieszać patyczkiem, nie łyżeczką. I uzyskujemy taką ciemną papkę. Tej pasty starcza tak na około 2-3 tygodnie. Nie trzeba jej nanosić jakoś bardzo dużo na szczoteczkę. Wystarczy niewielka ilość. No i oczywiście myjemy nią zęby co najmniej 5-6 minut. I pamiętaj, że podczas mycia zębów, żeby nie naruszyć dziąseł, no wiem, może to być ciężkie do wykonania, ale nie chodzi tutaj o to, żeby podrażniać dziąsła, ale żeby wybielić zęby. Pasta jest już gotowa. Jak widzicie, jest to czynność może niezbyt przyjemna, bo jednak brudząca. Tutaj widać, jak to wygląda. No, udało mi się nawet zrobić tak, że nie pobrudziłam blatu. No, trening czyni mistrza, bo ja tą pastę robię tak średnio właśnie co miesiąc, co półtora miesiąca. O, podczas mieszania ta konsystencja robi się coraz luźniejsza, no bo wiadomo, robi się wyższa temperatura i olej kokosowy powoli się rozpuszcza. Nie trzeba tej pasty przechowywać w lodówce, wystarczy w ciemnym miejscu, w chłodnym, na przykład w łazienkowej szafce. No chyba że w łazience masz 30-stopniowe temperatury, no to wówczas lepiej przechować ją w chłodniejszym pomieszczeniu, ale ważne, żeby było to ciemne pomieszczenie. Ja taką pastę przekładam do zamykanego pojemniczka, który nie przepuszcza światła.
Także mam nadzieję, że ten przepis Ci się spodobał, że wypróbujesz i podzielisz się w komentarzach efektami. Tylko jeszcze raz powtarzam, stosuj tą pastę co najmniej miesiąc, co najmniej 2 razy dziennie. Szczotkuj około 6-7 minut i nie podrażniaj dziąseł. Może nie tyle nie podrażniaj, co spróbuj omijać dziąsła. Da się, naprawdę da się tak szczotkować zęby. Wystarczy, że szczoteczka nie jest zbyt gruba, tylko troszeczkę cieńsza i spokojnie daje się tak zrobić. A jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli masz jakieś inne pomysły, no to śmiało się podziel nimi w komentarzach. A tymczasem do zobaczenia. Oczywiście zapraszam na inne moje filmy w zakresie naturalnej pielęgnacji urody. Pa, pa!